Co można będzie zrobić w przyszłości, jeśli będziecie mieć w głowie taką samą nieefektywność u siebie w firmie, na którą będziecie szukali rozwiązania, krzycząc: ja muszę umieć lepiej zarządzać zespołem, aby ich efektywność była dużo większa. Wówczas pomyślcie o kilku rzeczach. Dzień dobry. Czy wiecie, że czasami szukamy przyczyny problemu zupełnie gdzie indziej niż ona naprawdę występuje? I dlatego nie możemy znaleźć skutecznych rozwiązań działań, które podejmujemy? Czasami wydaje nam się, że przyczyny problemu są X i nimi się zajmujemy, a one są Y, czyli zupełnie czymś innym. Niedawno na doradztwie biznesowym rozmawiam z osobą, która mówi do mnie: koniecznie potrzebuję doradztwa biznesowego, aby jakoś tę firmę rozwinąć. Co pani przeszkadza najbardziej? Bardzo chcę tak umieć zarządzić ludźmi, aby efektywność ich była dużo większa. To może zaczniemy od delegowania, pytam. Nie, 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 z delegowaniem radzę sobie świetnie, absolutnie tu nic nie trzeba zmieniać. Słysząc, co pani powiedziała na początku i słysząc tę odpowiedź, widzę tu jakiś dysonans. Chcę umieć tak zarządzać ludźmi, aby zwiększyć ich efektywność. Jeśli pani umie delegować, to w czym problem? Zastanawiam się. Wiecie już doskonale, bo dwa filmy na YouTube na ten temat nagrałam, gdzie ktoś absolutnie nie radzi sobie z delegowaniem, a twierdzi, że robi to świetnie. Ale przecież nie będę zadawać kłamu pani menedżer, prezes, która wie, co robi, wie, co mówi. Zatem słucham. Jeśli delegować pani umie świetnie, to w czym kłopot? No właśnie w tym, że nie umiem tymi ludźmi zarządzić, aby ef- bardziej efektywnie pracowali. Ale czym to się przejawia? No tym, że mam za dużo pracy, że ciągle coś ode mnie chcą. Przypomnę, pani twierdzi, że świetnie deleguje. Ale to chcą tylko od pani, pani bezpośredni podwładni, czy różni, różne osoby też z innych działów? Wszyscy do mnie ciągle po coś przychodzą. Jak to coś wygląda? Dopytuję. Pytają, jak zaopiniować umowę, jak przygotować kontrakt, jak odpowiedzieć kontrahentowi, jak zareagować tu i tu, jak ustosunkować się do takiej i takiej informacji, jak zaopiniować coś, a jak zaproponować coś innego w sytuacji in-, z innym kontrahentem, czy z najemcą, czy z podwykonawcą, czy z działem produkcji, czy z importu, czy z eksportu. Ciągle pytają mnie o coś, jak się zachować, jak zareagować, co napisać, jak powiedzieć. To są głównie cztery rzeczy, o które się do mnie, po które się do mnie zwracają.
Ja tak sobie myślę, jeszcze nic nie mówiąc, jeśli te osoby zwracają się do Pani w różnych zakresach, to czemu do Pani, a nie do Pani podwładnych? Jeśli Pani umie świetnie delegować, to to wszystko powinno być zdelegowane na szczebel niższy. Przyznacie, że mam rację? Po nitce do kłębka okazało się, że rzeczywiście są dwa problemy. Jeden, z delegowaniem nie jest aż tak dobrze, jak Pani myślała, ale jest jeszcze drugi. Okazuje się, a w zasadzie potem wyszedł jeszcze trzeci, ale najpierw powiem o drugim. Okazało się, że zadania są bardzo źle rozdzielone na zespół. Są pracownicy w tej firmie, bezpośrednio podlegający Pani Prezes, którzy są bardzo dociążeni i są pracownicy, którzy mają bardzo dużo czasu na różne zadania. Mało tego, nie bardzo dobrze przyporządkowane są zakresy obowiązków pod kompetencje pracowników. I dlatego właśnie różne osoby z różnych działów, jak też pracownicy pani prezes, zwracają się bezpośrednio do niej zamiast do kolegów ze swojego działu. I dlatego, że zakresy obowiązków są źle przyporządkowane i zasoby, zasoby, czyli osoby są mocno przeciążone, a te, które są niedociążone, mają dużo czasu, ale nie za dużo kompetencji. Dlatego też pani prezes jest ciągle dociążana. Zatem umiejętność delegowania z jej strony to jest jedno, dobre rozdzielenie zadań, obowiązków to jest drugie i tam kulało. I trzecia rzecz. A, jeszcze na chwilę pozostanę przy drugiej. Jeśli zakresy obowiązków dobrze byłyby przydzielone poszczególnym członkom zespołu, osoby z innych departamentów, działów nie musiałyby bezpośrednio do pani prezes się zwracać, tylko zwracałyby się do szczebla niższego, jej bezpośrednich podwładnych, którzy odpowiednią wiedzę by mieli. I trzecia rzecz, doszła jeszcze, brak procedur i procesów. Nieodpowiednio rozpisane procedury i procesy skutkowały maksymalnym dociążeniem tej pani. Zatem, moi drodzy, co można będzie zrobić w przyszłości, jeśli będziecie mieć w głowie taką samą nieefektywność u siebie w firmie, na którą będziecie szukali rozwiązania, krzycząc: ja muszę umieć lepiej zarządzać zespołem, aby ich efektywność była dużo większa. Wówczas pomyślcie o kilku rzeczach. Czy pracownicy są odpowiednio dociążeni tak, aby mieli normalną pracę w ciągu ośmiu godzin do wykonania, nie za dużo i zdecydowanie nie za mało? Aby zakresy obowiązków były dobrze przydzielone poszczególnym osobom z uwzględnieniem ich doświadczenia, kompetencji, predyspozycji, motywacji.
I trzy. Sprawdźcie, czy odpowiednio działają procedury i procesy w firmie. Jeśli nie, wszystko stoi na głowie. Jest po prostu zapętlenie absolutne, kwadratura koła. Co można zatem zrobić? Odpowiednio opracować procedury i procesy. I po opracowaniu ich nie tylko poinformować wszystkich bezpośrednich podwładnych pani prezes, wszystkich członków zespołu, ale też wszystkich w firmie. Dlatego, że jeśli po coś zwracają się do osoby X, to w procedurach i procesach to może być rozpisane, że za to odpowiada już osoba Y. Zatem wszelkie modyfikacje, jakie zrobicie, a dotyczą procesów, procedur, informacji, które powinny być dostępne wszystkim pracownikom firmy, przekażcie im je, podzielcie się z nimi. Wówczas zapoznają się z tymi informacjami i będą zwracać się w sprawie różnych pytań i potrzeb do różnych członków zespołu, a nie tylko do jej szefa. Jeśli chociaż jedno zdanie spodobało Ci się, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Będzie mi bardzo miło spotykać się z Tobą regularnie. W chwili obecnej co poniedziałek o dwudziestej mamy premierę. Jak to ulegnie zmianie, to napiszę na swoim profilu. Napisz, jakie wątki chciałbyś, chciałabyś, abyśmy rozwinęli na łamach mojego kanału na YouTube. Niedługo wprowadzam live'y, bezpośrednie spotkania na żywo z Wami. Wówczas będę mogła również i te tematy przywołać. A więcej ciekawych informacji na mojej stronie marlena skiba kropka com kropka p l w zakładce blog, a na mojej stronie marlena skiba kropka com kropka p l terminarz będziecie mogli skorzystać z kursów zarejestrowanych. Gdzie je znaleźć? marlena skiba kropka com kropka p l terminarz. Zakładka kursy zarejestrowane. Macie jakiekolwiek pytania? Piszcie, dzwońcie, jestem do Waszej dyspozycji. Zaobserwuj mój profil na Instagramie. Tam niemal codziennie umieszczam jakieś inspirujące porady. Dobrego dnia, do usłyszenia, bądźmy w kontakcie.